Witajcie, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z czasownikiem ZULLEN. Bardzo często pytacie, jaka jest różnica pomiędzy ZULLEN i pomiędzy zouden. O czasowniku zouden opowiadam w innym filmiku, a dzisiaj czasownik ZULLEN. I pamiętajmy, że czasownik ZULLEN nie ma żadnego znaczenia, ale używamy go ma kilka zastosowań. Pierwszym z nich to jest propozycja. Czyli jeżeli chcemy komuś coś zaproponować, na przykład, nie wiem, może pójdziemy do kina, może napijemy się kawy, może pójdziemy na przerwę, to zawsze użyjemy właśnie czasownika ZULLEN. I czasownik ZULLEN wtedy występuje zawsze z wij. Czyli powiemy zullen wij, czyli to jest wyrażenie propozycji. Zullen wij i na przykład może napijemy się filiżanki kawy. Powiemy zullen wij koffie drinken? Zullen wij koffie drinken? Czyli może napijemy się filiżanki kawy. Widzimy, czasownik główny jest zawsze na końcu i zawsze zaczynamy od zullen wij. Na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć, no to może już pójdziemy, powiemy zullen wij gaan, zullen wij gaan, czyli może już pójdziemy. Zullen wij gaan. Jeżeli na przykład chcielibyśmy powiedzieć, no to może skończymy, powiemy zullen wij stoppen, zullen wij stoppen. I pamiętajcie, że tutaj tą propozycję możemy wyrazić mówiąc zullen wij, a też możemy powiedzieć zal ik. Jeżeli chcemy komuś coś też zaproponować, to możemy powiedzieć zal ik. Czyli na przykład, no to może ja to zrobię. Powiemy zal ik dit doen? Zal ik dit doen? No to może ja to zrobię. Jeżeli chcemy powiedzieć na przykład, no to może ja to powiem. Zal ik dit zeggen? No to może ja to powiem. Zal ik dit zeggen? Zal ik dit zeggen? No to może ja to powiem. Czyli pierwsza możliwość to jest propozycja. Druga możliwość to jest obietnica. Obietnica. Powiemy ik zal koken. Czyli obiecuję, że będę gotować. Ik zal koken. Na przykład pozmywam naczynia. Obiecuję, że pozmywam naczynia. Ik zal afwassen. Ik zal afwassen. Pozmywam naczynia. Obiecuję, że pozmywam naczynia. I przyrzeczenie na przykład, jeżeli mamy jakieś, nie wiem, przyrzeczenie i chcemy powiedzieć na przykład, obiecuję sobie, że w tym roku na przykład zdam egzamin. To powiemy ik zal dit jaar Ik zal dit jaar examen halen. Ik zal dit jaar examen halen. Czyli obiecuję, że w tym roku zdam egzaminy. Albo na przykład obiecuję sobie, że w tym roku będę mówić dobrze w języku niderlandzkim. To powiemy: Ik zal dit jaar goed Nederlands spreken. Ik zal dit jaar goed Nederlands spreken. Czyli obiecuję, że w tym roku będę mówić dobrze w języku niderlandzkim. I to by było na tyle. To jest właśnie czasownik ZULLEN. A więc pamiętajcie. Pozdrawiam. Dziękuję.